Witam serdecznie na moim kanale. Dopiero teraz się odzywam, bo jestem zmęczony, jestem po chorobie w ogóle i jakoś nie mam dzisiaj humoru, ale wziąłem się dzisiaj do roboty, czyli zająłem się dzisiaj tymi malinami. I dostałem wczoraj około, przedwczoraj, dostałem chyba, nie no wczoraj dostałem około chyba jeszcze z pięćdziesiąt sadzonek malin, więc postanowiłem sobie to jeszcze wsadzić. No a żeby wsadzić, potrzebowałem właśnie miejsca, tak tutaj widzicie. No i musiałem przygotować całą ziemię, musiałem wywieźć, tak widzieliście na filmie. No i wsadziłem. Dodałem jeszcze kompostu, dostałem jeszcze gnoju, dodałem jeszcze jakichś tam wiórów, czegoś tam, żeby ziemia była lekka. No i zobaczcie, co mi wyszło. No i wyszedł mi taki kompostownik. Tu są bodajże trzy, cztery, pięć rzędów jest. I po długości to ja wiem jakieś sześć siedem metrów. No i mam nadzieję, że w końcu będę miał maliny, po prostu, bo mam już dość kupowania malin co roku i wydawania, bo ja zawsze sobie mrożę. Powiedziałem koniec, chcę mieć swoje. No i to było jedyne ostatnie miejsce na, na taki maliniak na mojej działce, więc sobie go przygotowałem, ziemię zrobiłem fajną, leciutką. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku coś jeszcze z tego wyrośnie. I będzie na pewno więcej niż zawsze, bo ja maliny uwielbiam. Poza tym maliny są bardzo dobre i zdrowe. Fajnie dodawać je do różnych koktajli, no i jeszcze oczywiście jakieś soki. I są bardzo dobre na przeziębienie, także no maliny to podstawa w ogrodzie. Tak samo nie mogę się nacieszyć, zobaczcie już tutaj e, Nie będzie widać. O, tym się nie mogę nacieszyć tak samo, czyli jeżynami, swoją boróweczką, tak tutaj widzicie. No i oczywiście jagoda kamczacka. No i tam mam przygotowane jeszcze, co widzieliście na poprzednich filmach, na porzeczkę. Tylko po prostu nie mam siły, bo jestem świeżo po chorobie i tak dzisiaj sobie po prostu dubę od rana. A też nie chcę za dużo mówić, bo nie chcę sobie zajeżdżać po prostu głosu. <clears throat>
Przyszłam po jeszcze jedną doniczkę, bo tam, żeby były te kwiatki jednakowe, jednakowe.
Witam Was serdecznie ponownie. Słuchajcie, ciąg dalszy robót budowlanych. Jak widzicie, tutaj wybrałem sobie ziemię stamtąd, bo będę sobie przesadzał tą porzeczkę, co Wam pokazywałem ostatnio. Tylko pierw muszę tutaj wyrównać tą ziemię, żeby wiecie, takiej górki nie było. Ziemię troszkę wywiozłem tam koło szklarni. No i teraz, no trzy cztery taczki tego było. No i teraz muszę, właśnie zastanawiam się, czy sadzić właśnie tutaj. Zobaczcie. Zastanawiam się, czy tą porzeczkę właśnie sadzić tutaj. Tak jak planowałem na początku, tutaj, tutaj i tutaj. Czy po prostu oddalić po prostu ze trzy cztery metry od, e, od tych wszystkich e, właśnie tui, żeby po prostu tych korzenie tych tui nie wyciągały wodę z tych porzeczek i po prostu nie zrobić tutaj taki cały rząd. Też nie chcę pół podwórka zabierać, po prostu wiecie, chciałem wszystko tak z boku zrobić. I tak się zastanawiam właśnie, co z tym wszystkim zrobić. <clears throat> No i nie wiem. W międzyczasie ja jeszcze sobie muszę tutaj miejsce zrobić. Także zapomniałem właśnie przyciąć sobie tych drzewek jeszcze. A dokładnie to jest morwa. I tak może przytnę te boczne. Chociaż zazwyczaj się trochę gór, tak naprawdę zazwyczaj się górne przycina. Ale ja sobie przytnę te, te dolne. O. I tutaj, żeby było takie miejsce, żeby można było przejść. O. Dobra. Tak mniej więcej mamy przycięte już. O. Dobra. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Chciałem tu zasadzić właśnie te porzeczki, ale okazało się, że tutaj po prostu nie można nic sadzić. Wiecie dlaczego? Bo tu wszędzie to są same korzenie tych tui. Normalnie jest tak wszystko zbite, tak wszystko skręcone, że po prostu jest kilofem po prostu by to ciężko było wykopać. Zobaczcie.
Zobaczcie, tutaj wszędzie to wszystko jest w takich korzeniach i to wszystko jest tak zbrylone. Jeszcze mam problem, wiecie co, bo dałem tą pod spodem tą fizelinę ogrodową. Widzicie? I ona tu wszędzie wystaje, ona jest pod spodem, ona tak się wrosła, że nie mogę jej wyciągnąć. Glebogryzarką nie mogę w ogóle wykopać, rozkopać w ogóle nawet tego wszystkiego, tej co widzicie. Zobaczcie, takie zostały mi jeszcze. Nie wiem, czy je powypalam później, czy jakoś wykopę, wyrwę, jak nie wiem, jak to, to wszystko zrobić. Bo to wszystko jest tak zrośnięte, wrośnięcie z korzeniami, że to się mija po prostu z celem. I słuchajcie, ja wziąłem dzisiaj, e, wziąłem całkowicie tą ziemię, wywiozłem. Z tą ziemią to się bujam już po całej działce normalnie. Ale tą ziemię wywiozłem tutaj. Zobaczcie, koło szklarni. To było z jedenaście, może z piętnaście taczek. Zobaczcie. O. To się tak wydaje, ale zobaczcie, jaka tutaj, jaka to jest wielka góra. Widzicie? Ta ziemia jest super. I tak się zastanawiam w ogóle, czy nie wziąć jej w ogóle do szklarni, a tamtą wywalić całkowicie. Bo taka fajna jest, mięciutka. Trochę kwaśna, będę musiał ją trochę odkwasić po prostu. Eee, no ale nie, nie wiem, nie wiem po prostu co zrobić, bo muszę tą porzeczkę przesadzić. Nie mam w ogóle pomysłu, gdzie tą porzeczkę w ogóle dać. Nie mam w ogóle miejsca na, na tej działce. Bo nie chcę na środku ani nigdzie tutaj, wiecie, bo tu może jakaś będzie jakaś droga czy coś. Tutaj mam te drzewka, tutaj przy tujach nie można nic sadzić. I tak się bujam z tymi porzeczkami. I po prostu już nie wiem nawet, gdzie to wszystko dać. A te porzeczki muszę po prostu je wysadzić stąd, bo po prostu tu jest jakaś masakra, zobaczcie. Widzicie, tu się nawet podejść nie da w ogóle. No i tutaj to wszystko mi się już... Yy, te deski zaczęły mi się, czy palą mi się te deski. Już kilka spaliłem tych spróchniałych desek, takich kurde zagrzybiałych. Eee, no nie wiem. Znowu po prostu jestem w kropce, co z tą porzeczką zrobić. To już jest kurde któryś dzień e, z, z kolei po prostu robót, robót z tą ziemią. Tak się bujam z nią i bujam po prostu. Na chwilę obecną jestem już zmęczony, idę do domu, bo jestem po chorobie. Chyba z pięć godzin mi zeszło to wszystko zbieranie, po prostu już mam dość. Na razie mam z głowy tamte miejsce, ale dalej nie mam pojęcia, gdzie tą porzeczkę wysadzić, powiem wam szczerze. Także jeżeli macie jakiś pomysł, to mi po prostu doradźcie, gdzie byście ją dali na moim miejscu. Tu jeszcze szklarnia na mnie czeka. Zobaczcie. Tą szklarnię mam skopaną, tutaj ziemię. Też tu jeszcze nie tchnięte, zobaczcie. Ziemia po prostu stoi ugorem. Tu jest wszędzie tyle roboty po prostu, że masakra. Ale uwielbiam to robić, jak mam być szczery. <laughs> Dobra, ja uciekam i do zobaczenia w następnym filmie. A co będzie, to aż boję się pomyśleć. Trzymajcie się, cześć.